Jest to zarówno oprócz tego, że jest bardzo ładnym parkiem, też bardzo niebezpiecznym. Przynajmniej tak tutaj twierdzą ludzie, co mieszkają. Potrafili tutaj, no tak nazwę kolokwialnie, zb***ńce gonić z swoimi narządami na zewnątrz inne osoby, nie tylko kobiety, ale też mężczyzn, z celu cenia ich. Przynajmniej tak by się wydawało, bo te osoby, które opowiadały, to nie dały się złapać, bo żeby sprawdzić, co tak naprawdę się stanie. Często tu dochodzi do różnych rodzajów pobić i zabójstw. W parku tutaj ojciec, który bawił się z dzieckiem, dziecko powiedziało, że chce mu się siusiu. No to poszli do krzaków, no pełno krzaków w koło, jak sami widzicie, pełno krzaków, żeby dziecko zrobiło siku. A w krzakach znaleźli trupa, nieżywego osobnika, związane ręce, związane nogi. I co jest najlepsze, bo od paru dni się mówi o tym i policja nie wyklucza samobójstwa.